Cześć, siemanko. Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, ja jestem Rafał i czas na kolejny odcinek z oceniania składów widzów. Fakt, trochę chory jestem, no ale nie mogę zostawić was tak bez odcinka, tym bardziej, że y, widząc to, co robicie pod odcinkami, i oczywiście nie chodzi o nic złego, tylko o waszą aktywność, no ale inni wam w tym pomagają, na przykład wysyłając mi y, zaproszenia do znajomych FIFA Mobile, za to już dziękuję, i dając mi możliwość nagrania odcinków kolejnych, minimum myślę, że dwóch, trzech z oceniania składu widzów, więc przejdźmy może od razu do pierwszego składu. Mamy osiemdziesiąt dziewięć overalla, Premier League mamy, mamy Alabę tutaj, plus hmm, no, trzy karty tutaj mamy Toty, prawda? Tutaj mamy Sancho, tutaj za bardzo tych leveli nie wbija tutaj ten gracz, widzimy. Plus skill boostów tak samo, więc polecam ci skill boosty wbijać, bo, bo nie utrudni ci to tak w zmianie zawodnika po czasie, jeśli nie będzie nim, nim ci się dobrze grało. E, no plus, co jeszcze tutaj mamy? Jeszcze trzy karty Toty, więc to też nie jest, to dosłownie plus, tak? To jest plus. E, też max grania, więc to jest kolejny plus. Co ja bym mógł tutaj po-, powiedzieć? Co ja bym mógł to powiedzieć? W sumie nie wiem, jaki jest budżet, prawda? No właśnie. Więc no... Największym myślę, że minusem jest ten lewy obrońca, ten Digne, bo no, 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 no bo po prostu jest słaby w tym momencie. Już nie wiem, kogo mógłbym tutaj polecić. Nawet taki Sme Robertson normalny byłby lepszy na pewno. Albo Mendy z Real Madryt, bo obok jest Alaba. Więc to też miałoby sens. Ech, hmm. No w sumie nie wiem. Można sobie poczekać na jakiś, znaczy na jakiegoś zawodnika z Toty na lewej obronie, sobie go wtedy odebrać za tego Digne, a nawet za Alabę, jak będziesz w sumie chciał, ale ten Digne to jest najmniej, największy taki problem tej drużyny. W większości nie widzę w sumie, można później się kłócić o coś, ale najważniejszy, najważniejsze jest to, żeby tego Digne usunąć, więc tutaj składzik tak ocenimy na siedem i pół na dziesięć. Więc całkiem chyba dobrze e, oceniłem, więc, więc przejdźmy może do kolejnego składu, nie będę przedłużał, bo już dwie i pół minuty gadam, a mam jeszcze niestety, albo stety w sumie, składy do ocenienia. E, mam jeszcze tutaj taki składzik. No tylko overall trochę lepsze widzimy i No też trochę ciekawszy składzik. Znaczy, no po prostu rzadziej spotykany kart. Nie chodzi o Grealisha na przykład, albo, albo Sancho, albo Bruno Fernandesza. A na przykład jest Fofana, jest Bellingham, jest na przykład Diogo Jota. I plus jest ten bramkarz, którego dopiero zauważyłem. Ciekawe, ciekawe. No to za tę kartę na pewno plus. Eee... Hmm. Coś tutaj jest do zmian. Jeżeli ten Tielemans, szczerze, że naprawdę fajny z niego pomocnik, którego wiem na początku naprawdę był dobry, bo ja mówię, że ma pewne cztery sztuczek, plus pięć na pięć słabszej nogi. Eee, no, no plus jego podania są świetne i strzelić też potrafi, ale, ale reszta taka średnia jeszcze statystyk, więc nie wiem, nie wiem, nie wiem. Tutaj mógłbym się pokłócić o to, żeby o stwierdzenie, że można kogoś kupić, albo nawet odebrać sobie z e, pomocników, lub no taktycznie Paul Pogba dzisiaj o godzinie szesnastej po restarcie kupić go po prostu, bo ma osiemdziesiąt sześć overalla, a większość osób będzie odbierać zawodników od osiemdziesięciu do osiemdziesięciu dziewięciu lub osiemdziesiąt pięć plus do osiemdziesięciu dziewięciu. Pogba będzie wylatywał w, może nie połowie, ale tak w dwudziestu procentach paczek, chociaż, chociaż jeden taki wyleci dla każdego. Więc no opłaca się naprawdę. Moim zdaniem, nie wiem, ja może nawet jeśli trafię tylko Varana, to go wsadzę do, do składu. No bo, no bo liczę po prostu na to, że mogą nawet karty do składu wlecieć. Więc trzeba o tym pamiętać. E, ale no tutaj składzik fajny, myślę, że nic do zmiany. Może ten Tielemans za niedługo, to za tydzień, albo, albo nawet dzisiaj w sumie by było. E, no po prostu świetne. Ale teraz tak mogę postawić dziewiątkę mocną. E, tutaj. No i przejdźmy do składu kolejnego. No nie będę przedłużał ponownie. Kogo my tutaj mamy? Jest, jest Kacper, więc zobaczmy. Zobaczmy tutaj. O, i to jest naprawdę ciekawy skład. Mamy tutaj, jakby tutaj Tonaliego nie było i byłby jakiś zawodnik to, to szczerze to była taka drużyna, żebym dał sam, sam z siebie wygląd dziewięć i pół chyba. Bo do, no, jak możecie się spodziewać, dodaję oceny takie dodatkowe za ikony i karty toty. Czyli za po prostu event, który jest na, na, no, który jest teraz aktywnie w FIFA. Więc w tym, w tym przypadku toty. Mamy tutaj pięciu takich zawodników. Plus Tonali nie za bardzo spotykany. Plus pan Timber, no to tu trzeba wsadzić do, dobrą cenę. No bo, no bo fajnie wygląda ten składzik. Czy to, ktoś tutaj do zmiany jest?
Szczerze nie wiem. Może jakoś takiego naprawdę dobrego trafisz. A to może za-, wymienić za, za, za kilka takich pozycji. E, no na przykład, nie wiem, Tonali, taki może na-, najmniej pewny ten zawodnik, albo Fofana. E, albo Timber, zależy jak się kim gra dobrze. No ale t-, tak na moje oko, no to są właśnie zawodnicy tacy do wymienienia. Te karty to te nawet takie najgorsze, znaczy i tak są dobre, ale na przykład taki Chiesa był uznawany za gorszego, to ty i tak będzie na długą, no to na przykład taki ten Nuno Mendes, który ludzie uważali, będzie, będzie na dosyć długo, będzie naprawdę na, na kilka miesięcy szczerze. Więc tutaj dziewięć i pół leci. Bez przedłużania. Oceniamy, no bo naprawdę fajne składziki się dzisiaj trafiają. E, I, i kogo my jeszcze tutaj mamy? Mamy jeszcze składzik Dawida. Manchester United. Widziałem tam skrót, więc no szczerze, no to tak się, ale oczywiście tutaj leci już ocenkę dziewięć i pół na dziesięć. dziewięć i pół na dziesięć. Może nie jest to overall taki, wiecie, dziewięćdziesiąt siedem plus, ale tutaj jeden zawodnik, w sumie trzech, no, dwóch w szczególności zrobiło na, na mnie, może nie wrażenie, tylko takie, wiecie, uczucie, że muszę dać dużą ocenę. E, między innymi właśnie ten pan, a na drugim możecie się zastanowić, ale pewnie wiecie. I nie, nie chodzi o Stonesa. Nie. Ale no fajny składzik, myślę, że tutaj. Hmm. Tutaj najgorszy chyba jest ten Pulisic, nawet nie mówię o tym bramkarzu, bo on w sumie może być dobrze. Yy, ale ten Pulisic, szczerze. Takiej zawodnika Toty, Grealish. Mm, tutaj by pasował, no. Ładnie by pasował. David miałby zgranie. I, i Pedriemu też by dawał zgranie, więc to plus. <coughs> Przepraszam. E, no nie wiem. Zobaczymy. Myślę, że tutaj dziewięć i pół na dziesięć po prostu daje. A do zmiany po prostu ten Pulisic. Myślę, że to jest taka na, najbardziej dobra opcja. E, no i co? No i chyba dziewięć i pół po prostu na dziesięć. I tyle. I, i ponownie przejdziemy do składu. Dzisiaj speedrun robimy, słuchajcie. E, Kuba dwanaście jeszcze jest. Słuchajcie, piąty skład w dziewięć minut. To jest naprawdę wynik dobry. E, tutaj, tutaj. Ja też rzadko punkty będą szczerze, no. Składzik też ciekawy. Mm-hmm.
Do zmiany. Takich dwóch za... pod względem grywalności dwóch zawodników. Może nawet trzech, ale w szczególności dwóch. Mówię tu o Tierneyu i Maguire'ze. Możecie zostawić sobie takiego Maguire'a, ale taki Tierney tutaj, no, no widać, że tutaj no nie ma jakiegoś kozaka, no czy jest Bellingham, <clears throat> przepraszam. E, no, no i Ben Yedder, wiadomo o co chodzi. No, a w tej edycji no to, to dobra karta, nie, nie, nie taka jak kiedyś. Starsi gracze wiedzą, o co chodzi. <clears throat> No ale hmm. Tutaj ten Tierney na pewno do zmiany. Za kogo? W sumie nie wiem. Bo też nie wiem, jaki jest <clears throat> budżet. <clears throat> Przepraszam, w ogóle nie wiem. Chyba mnie jakaś zapała. Eee, hmm. No właśnie do tego Tierneya ktokolwiek z Premier League najlepiej widzę, że tutaj Premier League idzie. No i takie mocna ósemka się tutaj pójdzie. Bo w sumie nie wiem, jaki jest ten budżet, więc taki za ktoś za Tierneya. E, plus może za, za Maguire'a za niedługo. Później Stones, ten John Stones e, z Liverpoolu. Bo na start była to fajna karta. Teraz taka, że średnia, więc ósemka mocna dla ciebie. E, kogoś jeszcze mamy? Znaczy mamy. No tutaj to jest, słuchajcie, skład chyba naj, no, najbardziej wyczekiwany przeze mnie. Zobaczymy, czy będzie podobny do takiego, jakbym ja, ja stworzył, bo no możecie się domyślać. E, o co? I słuchajcie, to jest typowy skład, jaki, e, znaczy jaki ja bym zrobił. No po prostu e, dobry, typowy, ale dwóch zawodników, których bym chciał w sumie. No, pierwszy jest tutaj, a drugi jest yy, w sumie nie wiem, ale, ale, ale no, w sumie wiem, ale nieważne, bo ciekawy jestem Vidicia, jak się nim gra. E, jeśli chodzi o skład, no to, to znowu mamy kilka kart. Toty za to plus, Depol też jest, no pod zgrania po prostu. Jest Nuno Mendes, Alexander Arnold to jest typowo, plus Carles Puyol, Bruno Fernandes to traci też skill boostów, ale to nie jest żaden minus straszny. Eee, Sancho też jest, Insigne, Martinez na ataku jest, Wojtek Szczęsny w bramce, to też jest ciekawe. Eee, no i co? Hmm. Chyba nic do zmiany, szczerze. Nic do zmiany. Eee, po prostu ocenka.
dziewięć i pół na dziesięć. Myślę, że dziewięć i pół na dziesięć tutaj bez żadnych zmian z tym, bo po prostu bardzo dobry składzik. No i co? Nie to, to było na tyle w tym odcinku. Ale na szczęście nie widzimy się ostatni raz dzisiaj, czyli w poniedziałek, bo dzisiaj około godziny piętnastej trzydzieści. Nie no, myślę, że nawet później, na około godziny szesnastej, szesnastej trzydzieści do godziny siedemnastej pojawi się odcinek, ale chodzi o godzinę piętnastą, że widzimy się na odcinku coś ciekawym, bo może tam się zmienić w ogóle oblicze mojego składu, a dokładnie chodzi mi o, o ten licznik nad liczbą moich fanów. Przebił sześć i pół godzin, więc odliczanie do restartu Division Rivals czas zacząć. Więc to było na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się. Do zobaczenia już dzisiaj właśnie. I cześć.